Zośka to do pewnego stopnia coś abstrakcyjnego, coś ponad nami, tak. Coś takiego, powiedzmy, którym no uwielbiany. No to był pierwszorzędny dowódca, pierwszorzędny kolega, tak. Więc coś takiego nadprzyrodzonego dla nas było.
Batalion Zośka dla mnie no jest przykładem wielkiej miłości do kraju, wielkiej miłości do wolności i do niepodległości. Jest przykładem wielkiej koleżeńskości i przyjaźni.
Zośka miała 608 osób ewidencjonowanych, dzisiaj przynajmniej, to się trochę zmieni. Zostało na 103. Łatwy, prosty rachunek, że zginęło 505. Myśmy działali bardzo aktywnie jako młodzi harcerze. 41 rok, drugi. Zrywaliśmy flagi, malowaliśmy kotwice, wybijaliśmy Niemcom szyby. No te samochodyśmy tam uszkadzali w ten czy inny sabotaż typowy, prawda?
Wtedy też stykałem się z Jankiem Bytnarem, Alkiem Dawidowskim, w późniejszym okresie również z Tadeuszem Zawadzkim, Zośką. Oni wszyscy dbali o to, żebyśmy się uczyli. I z ich inicjatywy powstały komplety w gimnazjum Stefana Batorego. Chodziło o maturę, chodziło o to, żebyśmy mieli wszyscy pełne średnie wykształcenie. W listopadzie 1942 roku staliśmy się żołnierzami, harcerzami pod dowództwem Ryszarda Białousa. Dostaliśmy duże przeszkolenie w zakresie minerki, całe szkolenie z zakresu broni. Żeśmy się zapoznawali od podstawowej broni, tak zwanej krótkiej, do RKM-u włącznie. Walka wręcz była również Elementem naszych szkoleń. Chociażby zdobywanie broni na ulicach, to też wymagało przygotowania, nauczenia się chwytów, bo nie tak łatwo było podejść do Niemca, powiedzieć Hände hoch i odebrać broń. Byliśmy przygotowywani do walki czynnej, bezpośredniej. Z inicjatywy Tadeusza Zawadzkiego, Zośki, została podjęta przez przyjaciół, przez nas decyzja odbicia Rudego, który znalazł się na Pawiaku i w rękach Gestapo. Radosna i przykra akcja. Radosna, żeśmy uwolnili Rudego, ale przykra, że bezpośrednio w samej akcji zginął Alek i Hubert, a następny kolega Buzdygan zmarł po akcji. Zginął również Rudy. Został uwolniony, ale zmarł na skutek ran, jakie otrzymał i pobicia przez Gestapo.
Nasz pluton robił akcję, dużą akcję Urle pod Urlami. Wysadzaliśmy pociąg niemiecki.
W tej akcji brał udział Krzysztof Baczyński. On był moim dowódcą sekcyjnym.
Mieliśmy obrzucić ten pociąg granatami, no i ostrzelać go. No i tak też się stało, pociąg przyjechał. Oczywiście te ładunki wybuchły tak jak należało. Pociąg stanął.
Notabene dostaliśmy za skuteczność tej akcji podziękowanie generała Sosnkowskiego, ówczesnego naczelnego wodza.
W Celestynowie uwolniliśmy 49 więźniów przewożonych z Majdanka do Oświęcimia. Nasz oddział kompanii Maciek brał udział jako osłona akcji zdobycia 105 milionów złotych z Banku Polskiego. Właściwie we wszystkich akcjach sabotażowych brały udział nasze koleżanki. Albo dostarczały broń, albo odbierały po akcji broń, a ponadto w czasie trwania akcji, tam gdzie niejednokrotnie były ofiary, prowadziły całą akcję medyczno-sanitarną. One się nami opiekowały, one nam zakładały pierwsze opatrunki, one nas transportowały do szpitali. Były zorganizowane w żeńskim plutonie pod dowództwem dużej Zosi, Zofii Krasowskiej. Pełniły ten swój obowiązek skromnie, cicho, ale oczywiście bardzo, bardzo pożyteczny dla nas żołnierzy.
W miejscowości Sieczychy odbyła się akcja likwidacji posterunku granicznego między Generalną Gubernią a tak zwanymi Prusami Wschodnimi. Niestety w tej akcji zginął nasz kolega, dowódca Tadeusz Zawadzki Zośka. Baon, który powstał 1 września w 1943 roku, przyjął jako swoje kryptonim wojenny dla uczczenia pamięci Tadeusza Zawadzkiego pseudonim Zośka.
Powstaje kompania Maciek. Pierwsza, bo Maciek żył wtedy i dowodził kompanią. Kompania druga dowodzi Giewont i kompania trzecia dowodzi Jeremi. To potem tą kompanię od nas odłączono i myśmy zostali z dwoma kompaniami. Do powstania się Zośka miała dwie kompanie. Słyszymy ten taki jazgot tej trąbki, która budziła strach w Warszawie. Jedzie tak zwany Überfallkommando. To z Szucha jechała taka gromadka szupmanów, czyli policjantów niemieckich w hełmach z RKM-em zamontowanym na stałe. No i myśmy podjęli walkę z nimi wtedy. Zaskoczenia. No, wyparliśmy ich po prostu i tam było kilkunastu w sumie. Przy czym okupiliśmy to ofiarami, bo zginęły dwie nasze koleżanki w pierwszych minutach. Jedna zginęła Dorotka Mępicka, która po prostu biegła broń odebrać temu Niemcowi poległemu. No i sięgły ją kulę i zginęła Hanka Kołczanka. Wycofany nasz pluton i poszliśmy już uderzać na Gęsiówkę wtedy.
Czołgi jadą, już się z nami zrównały. Dowódca z plutonu wydał rozkaz. No i żeśmy tych parę gamonów rzucili i to tak aż się ziemia zatrzęsła, jak się rzuciło te gamony. I tamta obsługa się przestraszyła i uciekli z tego czołgu.
Biegnie ten mój dowódca plutonu i Mauli, dawaj, wyprowadź ten czołg. Wiedzieli, że ja pracowałem w warsztatach samochodowych, że się na tym znam. Wsiadłem w ten czołg, uruchomiłem go. Piękny czołg od wewnątrz, taki luksus jak cholera. No.
Każdy wiedział, co robić, gdzie co jest. Także właściwie można powiedzieć, podczas całego natarcia chyba ani jeden rozkaz nie został wydany. Tylko wszystko tak szło, jak w teatrze, że tak powiem, według scenariusza.
Niemcy myśleli, że to ich, krzyczeli unser Panther. No jak Pantera otworzył ogień, to oni zmienili zdanie. I ci na wieżyczkach to mieli do wyboru albo zginąć, albo się poddać. Trzeciej drogi nie było. No, Pantera tam wjechała, rozwaliła te bramy, no to od razu podnieść ręce, co mnie robić, prawda? No, uwolniliśmy tam 350 więźniów.
No ci Żydzi na szyję się rzucali, na tej z radości.
8 byliśmy rzuceni w koło południa na pomoc dla Parasola, który staczał ciężkie boje na cmentarzu ewangelickim.
Oni pod ten ogień wzięli wszystkie ścieżki cmentarza, które mieli na przestrzeni tam powiedzmy pół 500 metrów. Także tam nie było można się ruszyć. I ginęli ci, którzy naiwnie szli na te ścieżki. Ja szybko zidentyfikowałem, że to nie tędy droga i szedłem po grobach. I tylko dlatego wylazłem stamtąd. Tak bym zginął. Kołczan dostał od razu głowę. Byłem od niego na ile? 20 metrów góra.
Ponieśliśmy straszne straty. Zginęło na miejscu walk 8 żołnierzy plutonu Alek. Ponadto kilkunastu kolegów zostało przewiezionych do szpitali.
Na Kierkucie Zośka została sama. Tam nam dali lanie zdrowe. No.
Przyszedł ogień, huraganowy ogień granatników. Zostałem ciężko ranny i straciłem wzrok.
Boży Jan blokował Niemcom postęp na Stare Miasto. I oni koniecznie musieli go zniszczyć.
Niemcy mogli ustawić daleka czołgi, także piaty nie sięgały tak daleko i mogli dopiero ogniem, jako artyleria właśnie po tym walić.
Naładowali zawsze to działo i z tym działem tak chodzili, szukali celu. I ta lufa jest naprzeciwko pana. Jak strzeli, czy nie strzeli? Strzeli, czy nie strzeli? Prawda? Nie wytrzymywali. Kilka razy dawali mi jako pomocników takich entuzjastów cywilów, którzy wezmą udział w powstaniu. Uciekali wszyscy. Ja zawsze byłem sam.
Trafiłem do grupy, która miała zostać na Starym Mieście, jako że miałem kłopoty z tą nogą, ale sanitariuszka Dorota Powiedziała, że ona mnie przewlecze przez kanał.
No i po kolei na znak wszyscy, że tak powiem, do tego kanału wskakiwali. No, tam trzeba powiedzieć, kanał dosyć głęboki. Po tych obślizłej drabinie się szło chyba, wiem, z 15 metrów.
Ten burzowiec prowadził mniej więcej od Placu Kraśnickich do Krakowskiej Miodowa tutaj. I tu się kończył, bo on szedł do Wisły dalej, a on tam ktoś sam, nie, ty, bracie, nie, ten duży, to właź do góry, tu. Podsadzam ja tam 90 centymetrów na czworakach. Tu zasuwaj. No i wlazłem, co miałem robić. To człowiek wtedy wytrzymał wszystkie rzeczy.
Absolutna ciemność. No i oczywiście woda była. Woda, można powiedzieć, nie bardzo, że tak powiem, czysta, bo to i chyba i odchody też tam były wszystkie kanalizacyjne.
Człowiek tak szedł na oślep w zasadzie i duszno było, cholernie. I co chwila w tym łbeczek walił. Ja wtedy już byłem bez hełmu chyba byłem.
W czasie przejścia wyczuwało się pod nogami postacie ludzkie, które leżały zatopione w tym szlamie. Padali po prostu, nie wytrzymywali nerwowo, fizycznie.
No i jak żeśmy weszli do tego kanału o godzinie 5, to żeśmy szli przez całą noc, aż do rana następnego dnia. Wyszliśmy na ulicę i nie do wiary. Szyby w oknach. Tutaj się odbywa jakiś koncert. Tutaj ludzie sobie spacerują. W ogóle inny świat. Żeśmy trafili na inną planetę.
Żołnierze i łączniczki umyte, czyste, a my tacy sponiewierani, dosłownie sponiewierani życiem na Starym Mieście, w brudzie, w kurzu, w ogniu.
Myśmy straty ponieśli duże na skutek właśnie nie tylko bezpośredniej walki, ale mordów potem w szpitalach. Na Woli w szpitalu Karola i Marii, który był szpitalem Kedybo, tam wszystkich wymordowano przecież, prawda? Podobna sprawa była na Starym Mieście. Ja leżałem ostatnio w szpitalu Długa 7, który ewakuowano tych, co mogli chodzić, takie jak i mnie, a ci, co zostali, wszyscy, pan ma tablicę tam, 400 ileś wymordowano. Poza tym Zośka miała jeszcze takie dodatkowe punkty szpitalne, jak Długa 23, gdzie bomby spadły i masę ludzi zginęło. Ja już nie mówię o tym, że na Czerniakowie w podobny sposób, że tam, gdzie byli nasi ranni, czy na Okrąg, czy na Zagórny, to prawie wszyscy wyginęli, prawda?
Czterech nas wysłano. Zobaczyć, czy berlingowcy już lądują, czy nie. A nad Wisłą cisza.
Dziewczyny nam uszyły tam gdzieś biało-czerwoną flagę. Żeśmy na dach weszli i na dachu żeśmy powiesili tego budynku, żeby ci berlingowcy wiedzieli, że tutaj my jesteśmy.
Ja tak patrzę w Wilanowską, ale naraz słyszę: Moro, Moro, Andrzej, Andrzej, Andrzej. Co jest do jasnej cholery?
Tam taki budyneczek stał na samym brzegu. A wejście do tego budynku były od strony rzeki. I przy wejściu stał śpioch. I w pewnym momencie on mówi, tutaj wzdłuż Wisły ostrzał za duży jest. I Andrzej Moro mówi, gdzie może być to ostrzał? Przecież tutaj nie ma żadnych stanowisk niemieckich blisko. I wyszedł z budynku.
Jak na scenie teatru grupa powstańców, na czele idzie Andrzej Moro. I naraz pada seria karabinu maszynowego i on bije w tą grupę z czoła.
I od razu dostał. No i sanitariuszka, ta Zosia, tylko do niego podchodzi i tylko nam kiwa, że już nie żyje. Byłem przy nim, no, parę metrów, no, to jest tak, jak my tutaj jesteśmy, tak? Koniec. Już nie utrzymamy się na przyczółku. Dlaczego? Nie jedliśmy 10 dni. Wody nie ma. Broni było pod dostatkiem, ale nie było amunicji.
I mnie tam znowu zakwalifikowali z tą grupą rannych do ewakuacji. Na łódkach saperskich nas przewieziono jeszcze wtedy. Drugi batalion berlingowców wtedy przypłył, a myśmy na te łódki siadali. Przypadek, szczęście sprawiło, że akurat ta łódka była ostrzeliwana, ale szczęśliwie nic.
No sytuacja jest tragiczna. Wola walki zupełnie zginęła. Ludzie w taką apatię popadają. Nie ma kto w ogóle walczyć.
Ojciec Paweł miał krótkie przemówienie. Udzielił wszystkim rozgrzeszenia. No idziemy do Śródmieścia. Ja miałem jeden granat, 10 sztuk amunicji. Prawda? I to człowiek się na to wszystko tylko. I w pewnym momencie Żeśmy się nacięli na zasieki z drutów kolczastych i na bunkier wielki. Tu od dołu seria z karabinu maszynowego. Chcemy się w ogóle dalej się wycofać. Patrzymy, a tutaj są powieszeni berlingowcy się na tych drutach kolczastych. Nie mogą się wydostać. Biegniemy szukać, bo musimy przejść między tymi drutami. I w pewnym momencie Jerzy mówi, drzewo jest przy samych drutach. I my na te drzewo, no i żeśmy przeskoczyli. Ale z tych prawie 200 czy tam 180 berlingowców tylko za nami jeden poszedł. Właściwie większość tam ich na tych drutach pozabijali. Tak stoimy przy murku takiego domku. A tu za murków się odzywa, kto tu? A to posterunek nasz. Tylko wzięli i spali. Zaraz przyszedł lekarz. Zmierzył temperaturę. Każdy z nas miał powyżej 40 stopni jedna kreska. I ten lekarz aż głowa mi kichnęła. I przynieśli nam jedzenie. Chleb, chyba ze szmalcem. Ja pamiętam, kilka kąsków ugryzłem i nie mogłem jeść.
Jak myśmy przyszli na tamtą stronę Wisły, tam od razu w bramie spotkaliśmy berlingowców pierwszych, którzy nas od razu uświadomili, zobaczcie nasze panterki. O, panowie powstańcy, wy daleko to <laughs> nie zajdziecie w tych mundurach. To tam w każdym lesie to był pułk wojska sowieckiego. W lasku to była kompania, a jak były trzy krzaczki, to już była drużyna sowiecka. Pan zrobił trzy kroki, krzyczeli stojki, wszystkich przepuszczali przez te sztrajfy i taki wszystkich <laughs> jak ja, i no od razu na prawo i na Syberię, od razu ładował, nawet nie legitymowali.
Już jak było podpisane już kapitulacja, nie miałem ubranka żadnego, tylko mundur przecież miałem. Mój brat młodszy, który był u Krybarda, który został później przez Niemców rozstrzelany, skombinował mi ubranko takie letnie, więc założyłem to ubranko. Jak ludność cywilna wychodziła, to się wmieszałem w tą ludność.
Była barykada koło Politechniki Warszawskiej. Tam stały takie kosze, wiklinowe kosze. I tam się wrzucało tą broń, jaką się miało. Jak zdawałem broń, proszę pana, to był ostatni oddział bojowy opuszczający Warszawę.
Dorotka, która mnie pomagała w ewakuacji kanałem ze Starego Miasta, zginęła.
niosąc pomoc rannemu koledze. Parę koleżanek zostało powieszonych w momencie kapitulacji. Niektóre koleżanki dostały się do niewoli. Zostały wyłuskane z grupy osób cywilnych, przewiezione przez Gestapo na ulicy Szucha. Ostatni ślad ich jest w kościele świętego Wojciecha na Woli i sądzimy, że zostały rozstrzelane na Woli. No, tragicznie było być rannym żołnierzem Armii Krajowej, bo po prostu nie można się było nawet do tego przyznać. Ale myśmy jakoś się, mimo wszystkich przykrości, mobilizowaliśmy się i przeprowadzaliśmy ekshumację. Efekt tej ekshumacji wszystkich prac naszych, nielegalnych wtedy, bo nie Czerwony Krzyż nam wyznaczał miejsce, tylko myśmy wyznaczali, to jest nasza kwatera. Tam chowaliśmy wszystkich od pierwszego, którego żeśmy pochowali, Rudego pod innym nazwiskiem. I tak to się zaczęło w 1943 roku. Potem byli chowani koledzy, którzy ginęli w czasie różnych akcji i zaczęliśmy chować tam również koleżanki i kolegów z Powstania Warszawskiego.
Myśmy mieli grupę, która wiadomo gdzie było, powiedzmy, rozpoznane, gdzie były ciała, to te ciała się odgrzebywało i przewoziło się na Powązki. Przewoziło się takim zwykłym wózkiem ręcznym. Jechaliśmy czasami, to się przez całą Warszawę, z Woli się przewoziło tam na te, z Czerniakowa przecież się przewoziło wszystko na cmentarz Powązkowski. Ja byłem 3 razy aresztowany. Pierwszy raz jeszcze za Niemców, a drugi raz byłem przez NKWD aresztowany 18 stycznia 1945 roku. Armia radziecka weszła na te tereny 17 stycznia, a już w nocy 18 na 19 stycznia patrol NKWD przyszedł i mnie aresztował. No a później trzeci raz To było w 1949 roku. We wrześniu poszedłem na Politechnikę. I w czasie odrabiania ćwiczeń w laboratorium przyszli do mnie UB.
No i aresztowanie grupą zośkowców. Rozpocząłem studia od razu lekarskie. Przerwane w sumie na 6 lat. 5 lat ja siedziałem, a rok jeszcze straciłem przy tych zmianach. Potem więzienie. Pan sądzi, tam było tak słodko przez te 5 lat? <laughs>
Zamykali w karcerze. A to było takie pomieszczenie 1,10 m wysokości, 90 centymetrów szerokości. Woda po kostki. A to była zima. To było nieogrzewane. I było się w tym karcerze bez marynarki, bez butów, bez skarpetek. Także później jak się wychodziło z takiego karceru, to człowiek musiał się ściany trzymać. A do bicia to zawsze mieli takich młodych, takich chłopaczków, że dawał znać ten prowadzący śledztwo i wtedy tacy, przeważnie dwóch takich chłopaczków padało, no i zabierało się za bicie. No i pierwszy raz wpadają tych dwóch. Jeden na mnie spojrzał i uciekł. A to był syn naszego dozorcy. Chcieli mi dać karę śmierci. Ale w końcu się skończyło na 15 latach. Siedziałem niedługo, może najkrócej ze wszystkich. Bo siedziałem tylko prawie 5 lat.
Za działania w okresie Powstania Warszawskiego i w ogóle działania zbrojne batalion Zośka został jako całość odznaczony Srebrnym Krzyżem Virtuti Militari. W 1995 roku insygnia nasze zostały przeniesione na sztandar pułku, który nosi nazwę Jednostka Wojskowa Komandosów w Lublińcu. Dla nas Lubliniec to jest taka pałeczka, przeniesienie pałeczki z tej młodzieży harcerskiej do życia dorosłych. A już pora nam oddać tę pałeczkę zośkową.